Okej. Michał, w sobotę mecz z Gryfem Wejherowo. Powiedz, jakie nastroje w drużynie?
Dobra, myślę, że mm, cały czas atmosfera w drużynie jest y, taka, jaka powinna być, więc myślę, że y, każdy z nas jest dobrze przygotowany do meczu i, i nie ma tutaj żadnych, żadnych y, innych spraw, abyśmy nie mogli się skupić na meczu.
Okej. Warta kontynuuje bardzo dobrą serię. Jesteśmy niepokonani już od siedmiu kolejek. Powiedz, podtrzymamy tą serię? Jak długo to potrwa twoim zdaniem?
Mm, no, myślę, że, że potrwa to, my będziemy dążyć do tego, żeby potrwało to przynajmniej do końca tej rundy, także, także na pewno zrobimy wszystko i miejmy nadzieję, że, że w sobotę wygramy i dopiszemy sobie trzy punkty kolejne, bo są nam potrzebne.
Gryf Wejherowo jest notowany w dolnych rejonach tabeli obecnie. Jednak jak pokazuje życie, mecze z takimi drużynami nie należą do łatwych.
No dokładnie. Myślę, że to są mecze y, nawet trochę trudniejsze, bo, bo jednak drużyny te z dołu tabeli jeszcze bardziej potrzebują tych punktów i na pewno póki siły będą mieli, to będą robili wszystko, żeby uprzykrzyć nam życie w sobotę. Więc wydaje mi się, że bardzo ciężki mecz nas czeka.
Sztab szkoleniowy już znalazł jakiś złoty środek taktyczny na rywala?
No, na pewno, no, ale myślę, że o tym wszystkim przekonamy się w sobotę.